Wina i kara.
To była opowieść o miłości szczerej, naiwnej i zaskakującej.
Mój ci jest! Mój!
O świecie, w którym dobro musi się zmagać ze złem. Opowieść o czasach, kiedy Krzyżacy po poskromieniu pogańskich Prusów osiedlili się na podbitych ziemiach, stworzyli tu własne państwo i stali się zagrożeniem dla Polski i Litwy.
I duszę przegrał, by ją odebrać. Nie dam Boga, to diabeł, nie dam mnie jednej, on ci jest zaprzedan. Mój ci jest, mój ci
Spektakl został oparty na przedstawieniu Krzyżacy Rock Opera, do którego libretto napisał Marcin Kołaczkowski. Autorem muzyki jest Hadrian Filip Tabęcki, a słowa pieśni napisał Jacek Korczakowski. Widowisko wyreżyserowała Maria Seibert we współpracy z Violettą Jankowiak, Agatą Kujawą oraz Tadeuszem Seibertem. Wystąpili w nim m.in. studio wokalne Balbiny oraz młodzież z pierwszego LO w Malborku. Z kamerą towarzyszyliśmy młodym artystom w trakcie ostatniego występu w Sztumskim Centrum Kultury.
Do końca nie byliśmy pewni, ale jednak przez to radość była jeszcze większa, kiedy wszystko się udało i wystawiliśmy i prapremierę czerwcową i teraz zagraliśmy znowu premierę w Malborskim Karwanie i tutaj w Sztumie.
Ciężką pracą naprawdę da się osiągnąć rzeczy, które wydają się kompletnie nieosiągalne. Też taka wiara w innych, też wiara innych w nas po prostu jest czymś, co strasznie poczułam, bo nawzajem się wspieraliśmy bardzo.
Zrobienie musicalu to jest naprawdę wiele godzin pracy, nauki, współpracy z ludźmi, z którymi się dopiero poznaję. Co prawda teraz się przyjaźnimy, naprawdę mamy dużą więź między sobą.
Ja podczas wszystkich spektakli, jakie wystawialiśmy, czyli łącznie 7, przeżywałam strasznie dużo radości, strasznie dużo stresu, ale też takiej satysfakcji. Teraz po tym ostatnim występie już czuję znowu ten niedosyt i znowu chciałabym jeszcze jutro wrócić tutaj i znowu dać z siebie jeszcze więcej i jeszcze więcej. No a niestety nie mogę, dlatego bardzo duży niedosyt, ale mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze pokazać to może jeszcze szerszej widowni i będę mogła znowu poczuć tę radość z bycia na scenie.
Uczy trwać. Ludzi nienawidzić, ludzie uczą nas.
Zawsze już po takich emocjach, jak ten ostatni koncert, to tak sobie pomyślałam, że może trochę szkoda, bo naprawdę oni byli tacy piękni i tacy pełni emocji i chęci występowania, nauki przede wszystkim, bo tak jak mówiłam już, większość z nich to byli ludzie, którzy właściwie przed rokiem zaczynali śpiewać, nie ucząc się wcześniej, więc to też wielka ich praca osobista i takie zaangażowanie. Także nie, no na pewno jest to taka satysfakcja, że może pomyślę, <laughs> bo fakt, że zmęczenie jest, ale no przewaga jest tego, ile jest tego piękna wśród tych młodych ludzi.
I strasznie mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze w tym składzie, w tym krzyżackim składzie. No i ja nie wiem, po prostu dziękujemy wszyscy i nie wiem, co powiedzieć więcej. Pani Wiolecie, dziękuję, po prostu. Znowu będę płakać, dlatego już kończę.
Podziękowaliście właśnie tymi występami i to jest dla mnie najpiękniejsze i dla nas, także nic więcej nie musicie mówić. Jesteście i tak wielcy, kochamy was i jesteśmy dumne, że mogłyśmy z wami pracować.